Bajkę pod tytułem Bezpieczni w domu, czyli bajka o wilku i siedmiu koźlątkach, przedstawią dzieci z przedszkola Mniszek pod kierunkiem pani Marii Nowak. Jeszcze minutkę, niech sobie usiądzie publiczność, którą witamy również serdecznie. I jeszcze raz brawa dla naszych artystów za oczekiwania. Brawa! I ja myślę, że możemy rozpocząć.
Bezpieczni w domu, czyli bajka o wilku i siedmiu koźlątkach. Dawno, dawno temu żyła sobie mama koza, która miała siedmioro dzieci, 7 koźlątek. Bardzo kochała ona swoje dzieci ogromnie i broniła przed wszystkimi niebezpieczeństwami. Pewnego dnia musiała wyjść do lasu po trawę. Zawołała do siebie koźlątka. Moje kochane dzieci, kuski moje słodkie, muszę iść do lasu po trawę, abyście miały co jeść. Zostajecie same w domu. Pamiętajcie, strzeżcie się obcego, niebezpiecznego wilka. On umie dobrze udawać, będzie chciał was się kupić. Nie bierzcie od niego nic smacznego, łatwo go jednak poznacie po grubym głosie i czarnych łapach. Do domu go nie wpuszczajcie, bo pożre was wszystkie. Koźlątka odparły. Nie martw się, mamusiu, nikogo nie wpuścimy. Jesteśmy ostrożne, możesz być spokojna. Zadowolona i uspokojona mama koza wyszła z domu i poszła do lasu. Usłyszała za sobą wołanie koźlątek. Mamo, przynieś nam coś dobrego! Wracaj szybko! Wilk tylko na to czekał. Widząc oddalającą się mamę kozę, zatarł czarne łapy, po chwili zapukał do Drzwi i zawołał.
Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza mama. Przyniosłam wam coś smacznego, dobrego.
Koźlątka poznały gruby głos wilka i tak powiedziały: Nie otworzymy ci drzwi! Nasza mama ma miły głos, nie taki gruby jak ty. Ty nie jesteś naszą mamą, ty jesteś złym wilkiem. Poszedł więc wilk do gospodarza, ukradł mu jajka, wypił 5 i jego głos się stał cienki i delikatny.
Ja wam pokażę, wypiję 5 jajek, a mój głos się stanie na cieniutki jak makaron.
Wilk wrócił do domu koźlątek, po chwili zapukał do drzwi i zawołał.
Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza mama. Przyniosłam wam coś smacznego, dobrego.
Koźlątka myślały, że pozbyły się wilka. Biegały po pokoju i nie wiedziały, co robić. Może zadzwonimy do babci. Ojej, gdzie jest telefon? Jaki numer ma babcia? Mama nam go nie zapisała nam go na kartce.
Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza mama. Przyniosłam wam coś smacznego, dobrego.
Koźlątka dojrzały przez okno w czarne łapy wilka i tak powiedziały: Nie otworzymy ci drzwi! Nasza mama nie ma czarnych łap! Ty nie jesteś naszą mamą, ty jesteś złym wilkiem! Co ja zrobić mam? W domu jestem sam, a tu dzwoni ktoś, nieznajomy gość. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, może być ktoś zły. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, może być ktoś zły. Za drzwiami ktoś, całkiem miły gość, Mówi, że coś ma i że mi to da. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły. Nie otworzę drzwi, może to ktoś zły. Lepiej powiem mu, mama idzie tu. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły. Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj drzwi, bo za drzwiami, bo za drzwiami może być ktoś zły. On się schował. Poszedł więc wilk do młynarza i tak powiedział. Młynarzu, daj szybko trochę mąki. Wilk posypał mąką czarne łapy. Po chwili zapukał do drzwi i zawołał. Otwórzcie, droga dzieci, to ja, wasza mama. Przyniosłam wam coś smacznego, dobrego. Najpierw pokaż nam swoje łapy. Zobaczymy, czy jesteś naszą mamą. Przerażone koźlątka złapały się za ręce. Coś szeptały, szeptały, jakiś telefon wykonały. Kiedy coś zdarzy się, kiedy ktoś woła hej i kiedy oddech zbliży się, a na drodze wielkie ból. Wtedy ty 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2. Kliknij raz, kliknij raz, potem piesek, kliknij dwa. No bo tak, no bo tak, 112 razem da. Wiem, że czeka ktoś, nie ma się tylko dzwoń. Pojedziemy tam i już damy ci pomocną dłoń. A więc tak. 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2. Kliknij raz, kliknij raz, potem piesek, kliknij dwa. No bo tak, no bo tak, 112 razem da. A więc tak, pomyśl, że numer ten trzeba znać. Może również i ty potrzebować będziesz go. A więc tak. 2, 2, 2, 1 i 2. 2, 2, 2, 1, 2. Kliknij Raz, potem jeszcze drugi dwa. No bo tak, no bo tak, 112 razy dwa. 2, 2, 1, 2. 2, 2, 2, 1 i 2. Drugi raz, drugi raz, potem jeszcze drugi dwa. No bo tak, no bo tak, 112 razy dwa. 2, 1 i 2. 2, 2, 2, 1 i 2. Drugi raz, drugi raz, potem jeszcze drugi dwa. No bo tak, no bo tak, 112 razy dwa. Do domu wróciła mama koza. Moje kochane dzieci, kuski moje słodkie, zostałyście same w domu. Sięgłyście się obcego, niebezpiecznego wilka, do domu go nie wpuściłyście. Pamiętacie, co mówiła mama? Pamiętamy! Kto to zrobił? Drogie dzieci, na przyszłość pamiętajcie, nigdy nikomu nieznajomemu drzwi nie otwierajcie. Obojętnie jak miły ma głos, jak ładnie wygląda i co daje smacznego, nigdy nie wpuszczamy obcego. Narrator Ola, mama koza Agata, koziątko Martyna, koziątko Amelka, koziątko Eliza, koziątko Amelka, koziątko Klaudia, koziątko Zuzia, koziątko Wiktoria, narrator i strażnik Kuba, Wilk Mark, Damian Gospodarz.
Brawa, brawa jeszcze dla tych dzieci. Ja myślę, że one dobre przykazanie dały tutaj nam wszystkim, że nie wolno otwierać obcym drzwi, prawda, koźlątka? Bardzo dobry przykład, także słuchajcie rad tych koźlątek. Chciałabym złożyć Wam podziękowania za udział, wręczyć upominek i dyplom. I podziękowanie dla pani Marii Nowak za przygotowanie dzieci do przeglądu. Gratulacje, dziękujemy jeszcze raz Wam brawami, a widownię na chwilę przerwy zapraszamy.
Chodźcie, chodźcie do przodu, fajnie.